Zajaraliście się tą taksówką, ewidentnie.
No kurde.
Widziałem nawet kilka razy.
Nie, taksówka robi robotę.
Jechałeś kiedyś taką taksówką?
Taką nie.
No inny w ogóle poziom doznań. Musimy zatankować.
Długo pracujesz w taksówce?
Oj, kopę lat.
Żartujesz.
<laughs> Naprawdę.
Sam będziesz tankował?
Nie, nie wiem, tak, nie wiem. Nie tankowałem nigdy.
Czaję.
Ty, ja mogę jeździć yy, dla taksówek teraz. Ha!
Teraz moja jesteś uprzywilejowany, absolutnie.
Power move. Teraz to mogę jeździć po Warszawie.
A długo już nią jeździsz?
No, jakieś dwie, trzy godziny.
O kurde, no to tak.
Długo, nie?
<laughs> Czy mamy być, be- czuć się bezpiecznie?
No oczywiście, no dwie godziny dla mnie to już wiesz, to, już, to jest moje auto.
To już dość do
No.
Wraca ci kierownica wspomaganie, czy?
Yy, różnie, raczej wraca.
Ale ludzie patrzą, nie wiedzą, o co chodzi w, w samochodach.
No nie mają pojęcia, no this is Brooklyn, this is Brooklyn!
No, co to za taksówka?
Byliśmy w ogóle na Brooklynie teraz pięć dni.
Naprawdę?
Tak, byliśmy właśnie na jazzie na żywo, byliśmy na Manhattanie, zwiedziliśmy most brooklyński, Brooklyn Heights, czyli to, całe to wybrzeże takie, gdzie widzisz cały Manhattan pięknie no, po drugiej stronie. Pograliśmy w kosza i
I jak ogólnie się czuliście tam?
mi bardzo przypasowało to miasto. Bardzo mi się podobało. No, widzisz co chwilę kadry z filmu, widzisz rzeczy z filmów, wiesz, no czujesz, czujesz, że to jest absolutnie inny kontynent. Gdzieś tam.
Czujesz taką wolność, nie?
No. No. W Nowym Jorku byliśmy w trzech miejscach i w trzech była muza na żywo. Jakby, no nie, nie, no bardzo polecam.
Żartujesz.
Nowy Jork mega wrażenie na mnie zrobił. Ja się bałem, że będę przytłoczony.
Jesteś z Warszawy?
Nie.
A skąd pochodzisz?
Jestem z Trójmiasta.
Okej, ale Warszawę dobrze znasz. Czy jeździsz z nawigacją?
Yy, jeżdżę z nawigacją i trochę znam.
Okej. Ale wiesz, gdzie chcę jechać?
Do Lolka.
Do Lolka.
Tak jest. A ty jesteś...
Byłeś tam kiedyś? Bywasz tam?
Ja byłem tam wczoraj nawet.
O.
Tak się właśnie przyglądam, gdzie my jesteśmy, gdzie ty nas wieziesz.
Ja nie wiem, gdzie ja was wiozę, to też jest ciekawe.
Okej, no jakie wrażenie? Ja tam chodzę często. Ja mieszkam blisko.
Ja byłem pod takim wrażeniem, bo ja nie sądziłem, że to takie duże jest i, i na powietrzu, i muzyka na żywo była. W środę.
Tak, tak, tak.
Lepiej dla nas, dłużej pojedziemy sobie taką furką.
No.
Czekaj, bo, on mi, bo my jedziemy na taką jedną salę, chciałem ci pokazać, gdzie wczoraj grałem.
A jak się nazywa sala? Może znam?
Okęcka sala widowiskowa. Ja mam wrażenie, że nikt tego nie zna.
Okej. Właśnie nie, właśnie nie.
No, ale zobaczysz budynek, to zobaczysz, o czym ja mówię. Jakieś miejsca polecacie w Warszawie?
W tym level dwadzieścia siedem tam przy Alejach Jerozolimskich.
O Jezu, na, na dachu. A ja tam nagrywałem progr- program swój.
Tak, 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 tak. No widzisz, no i tam jest super widok.
Yy, Altro Locale. Wczoraj byłem w takiej knajpie, Włoch prowadzi oryginalny, na Willowej ulicy.
Mhm.
Patrz tutaj, po prawej stronie.
O to. Okej, wygląda jak...
Przychodnia szpit...
Zobacz, Warszawa Bemowo.
Klasyczny biurowiec.
I u góry jest napis sala widowiskowa na trzecim piętrze.
Ale jaja.
W przychodni, rozumiesz?
Grubo, no.
Ale salę polecam. Bardzo fajna.
Duża sala w ogóle? I dla ile?
dwieście pięćdziesiąt osób.
Nie, to spora.
No też mi się podoba Saska Kępa jeszcze, jeżeli chodzi o tę dzielnicę Warszawy.
Przede wszystkim gastronomicznie, prawda?
Jest świetna wietnamska knajpa. Taka ma mała, ma, ma, ma spory ogródek.
E, e, gdzie się wchodzi do takiego domu jednorodzinnego, idzie się od tyłu.
Tak. Od tyłu, tak.
O matko, tam jest pysznie.
Świetna jest, świetna jest.
Na takim tarasie się siedzi albo schodkami w dół i w ogródku.
Tak. Piliście Brooklyn już?
Nie.
Ja jeszcze nie. Coś...
To jest nowe piwo, które wchodzi teraz.
Okej.
Byliśmy w tym browarze właśnie Brooklyn, oryginalnym, bo to na
Mhm.
Okej.
Brooklynie jest browar. Co się okazuje, rodzinny interes.
Jak wrażenia?
No tam na miejscu było chyba z dwanaście kranów, wszystkie świeże piwka od nich prosto z ich beczek tam.
Super.
I przepyszne.
Powiem szczerze, że jakbym zobaczył takiego właśnie w Żabce, takiego Brooklyna, to z ciekawości bym, bym sprawdził, no.
Tak. Sięgnąć, spróbować, nie?
Sięgnąć, spróbować, no.
Właśnie tak, tak, tak.
Czym się zajmujesz, bo...
Ja się zajmuję stand-up comedy. Jeżeli wiecie, co to jest, to jestem komikiem po prostu.
Okej.
Najkrócej mówiąc. Przecież jeszcze przed wojną.
My chyba, wiesz co, w prawo tu skręcamy.
Skąd wiesz?
W lotników.
To pewnie tak. Masz rację. No, na początku chciałem być aktorem, a potem stwierdziłem, że chcę mieć chyba kabaret. No i zobaczyłem Eddiego Murphy'ego stand-up z osiemdziesiątego chyba pierwszego roku. No i mówię, co tu się wydarzyło teraz? Mówię, jak? Jeden typ, takie rzeczy, muszę spróbować. No, czyli tak, tu jest koniec drogi, więc musieliśmy minąć Lolka. Albo to tak jak mówiłaś, nie tutaj.